Witam w kolejnej grze na kanale. Sprawdzamy na Steamie coś. Electrician Simulator. Będziemy się bawić w elektryka. Nowa gra. Zobaczymy, co nas tutaj sz- szykuje. Dzięki za przybycie. Witaj, synu, dzięki za przybycie. Widzę, że jesteś gotowy do rozpoczęcia przygody. Jako prawdziwy elektryk. Hmm. Świetnie, na ten moment potrzebuję pomocy w kilku małych zadaniach u naszych stałych klientów. Ach, potrzebujesz instrukcji? Niech będzie. Sprzedane przedmioty, wykonane zadania. W lewym górnym rogu widzisz swoją obecną zaakceptowaną robotę i zadania. Skoro już się pojawiłeś, możesz mi pomóc ze sprzedaniem tych wszystkich śmieci, które leżą w garażu. Nagroda? Okej, możesz zatrzymać resztę. Rozpuszczalnik, okej. Na górze widzisz kompas, tam znajdziesz wszystkie najważniejsze obiekty w danej lokacji. Na ten moment pozwoli ci to wszystkie przedmioty, przedmioty do, do sprzedania. Oho! A na sam koniec twoje pieniądze i reputacja. Proto, proszę o to twoje kieszonkowe dwieście dolarów. Jestem dzisiaj w dobrym nastroju. Czy nie jestem najlepszym tatą na świecie? Kolejne zadanie, które wykonasz, da ci dodatkowe pieniądze i reputację. Pewnego dnia będziesz szanowanym i zwanym elek- znanym elektrykiem. Dokładnie tak jak twój staruszek. No zobaczymy, zobaczymy. O Boże, tylko jeszcze troszkę może ściszę. Dobra. To mam sprze- O Boże! Sprzedaj, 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 sprzedaj. Ale fajnie pypa. Sprzedaj. Blacha. Sprzedajemy wszystko. Ile już mamy? Trzy stówy. Kurde, jakby tak szybko to szło w prawdziwym życiu, to już bym był, kurde, bogaty. Łopata, koło. Nie, koło, nie? Okej. Świetnie. Nasz garaż jest czysty. Cóż, na pewno czystszy niż wcześniej. A teraz podejdź do mojego laptopa i zaakceptuj misję. Oczywiście będziesz potrzebować hasła, tylko gdzie ja je położyłem? Gościu, znaczy tato, gdzie masz hasło? To jest hasło? Aha, ja je muszę wpisać. Notatka z hasłem. Czasami musisz nacisnąć, w celu interakcji musisz sam również przytrzymać. Z tyłu na pewno nie ma hasła. Ja pierdolę, co za typ. dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem. dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem. Skrzynka odbiorcza, tutaj pojawi się twoje wiadomości, sklep, tutaj znajdziesz wszystkie materiały. Okej. Ciemność w łazience. Chciałem włączyć światło w łazience i nic się nie wydarzyło. Jestem już starszym człowiekiem i bardzo ciężko mi brać kąpiel w ciemności. Mam nadzieję, że naprawienie włącznika nie będzie dużym problemem. Nie jestem zbyt bogaty i nie mogę zaoferować dużo za wykonanie tej pracy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko mi pomożesz. No, akceptuj. Tak jest, zaakceptowałeś swoje pierwsze zadanie. Pod wiadomością od klienta możesz znaleźć sugerowane przedmioty. O fuck, nie, prze nie przeczytałem.
Dodaj do koszyka. Kup. Śrubokręt. Mamy. I co teraz? Opuść biuro. Jedź na misję. Tak. Jadę na misję ze śrubokrętem do dziadka. Panie dziadku! Twoja pierwsza misja, więc ruszamy. To twoje pierwsze elektryczne zalecenie. Za każdym razem, gdy przyjdziesz do domu klienta, możesz rzucić okiem na dom, ale najpierw przejdź do skrzynki z bezpiecznikami. Najważniejsze rzeczy w każdej pracy elektryka. Najważniejsze rzeczy w każdej pracy elektryka. Wow, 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 wow. To to tak ścina. Skrzynka z bezpiecznikami. Okej, skrzynka z bezpiecznikami poradnik. Pamiętaj, za każdym razem, gdy pracujesz z obiektem elektrycznym, wyłącz bezpiecznik albo prąd. Znalezienie prawidłowego bezpiecznika może być trudne, ale zawsze możesz włączyć główny bez-, wyłączyć główny bezpiecznik, który jest umieszczony na początku. Musisz o tym pamiętać, aby nie zostać porażonym. Główny, który jest na początku. Okej. Sprawdź, czy włącznik działa. Mam wszystkie wyłączyć? Dobra. Chyba tak. Naciśnij ten na różnych częściach włącznika, aby go zamontować. Możesz obracać, przybliżać i oddalać kamery. Spróbuj zdemontować włącznik. Nadeszła pora na tę trudniejszą część. Przewody. Yy, na tę chwilę pomożemy Ci z podłączeniem ich w odpowiednich punktach. Wystarczy, że zwrócisz uwagę na ikony oraz i podłączysz dwie fazy do odpowiednich otworów. Jeśli wszystko zostało podłączone poprawnie, to powinieneś móc włą- włączyć włącznik. Dobra robota. Yy... No co jest? No, jedynka i odkręcaj, gościu. Okej, i teraz tak. L jeden. Ja pierdzielę, to jest trudne. L trzy to. Okej, czyli czarny ten, to ten. Okej, to nie musiałem tego rozkręcać. Wróć. O! Napraw włącznik. Sprawdź, czy włącznik działa. Zobacz, czy bezpiecznik jest włączony. Aha, no tak.
Wróć do biura. Okej. Czyli działa. Misja wykonana. Ciemność będzie. Chciałem włączyć światło. Eee, dobra, dobra. czterdzieści expa, czterdzieści dolarów. Napraw wyłącznik sześćdziesiąt złotych, dwadzieścia złotych. Ja będę mówił na złotóweczki. Będzie lepiej. Naciśnij, aby otworzyć. Awansowałeś na kolejny poziom. Mm. Okej. Bateria w kontrolerze. <laughs> Witam pana, znalazłem tą, tą starą konsolę w domu mojego dziadka. Chciałem na tym zagrać, ale niestety kontroler nie działa. Pomożesz mi? Tatuś powiedział, że bateria w kontrolerze jest zła. Może pan to naprawić? Niestety nie mam z- z- żadnych pieniędzy, więc nie mogę panu zapłacić za to, ale proszę pomóż mi, chcę grać w gry. Co za kurde? Tu już będzie gorzej, ale dobra, weźmy tą baterię. Misja, misja warsztatowa. Okej, a gdzie ja mam? A, tutaj jest. Jestem tak podekscytowany, to twój pierwszy raz przy stole warsztatowym. Tym razem jest trochę inaczej. Chciałem, abyś prac- y, mógł pracować tylko na jednym urządzeniu. Proponuję najpierw je zdemontować. W końcu kiedyś to, to był... To, to twój ulubiony sposób na zabawę. To powinna być dla ciebie bułka z masłem. W tym celu będziesz potrzebował ulepszenia śrubokręta. Oto kilka dolców, sprawdź dół ekranu i zdobądź ulepszenie. Pamiętaj, że twoje narzędzia się zużywają. Staraj się korzystać z nich mądrze i zaplanuj wszystkie swoje działania, aby uniknąć... Okej. Gdzie jest ten? Tak, chcę. Okej. Test urządzenia. Zepsuty. Demontaż. Śrubeczki. Kurde, serio się zużywa. Okej. Elo, obudowo. To wszystko pościągać. Zdolny chłopak, zamontowałeś swoje pierwsze urządzenie, jakby to było nic. Po lewej stronie możesz zobaczyć listę części. Jeśli są sprawne, wszystko jest w porządku. Jeśli są zepsute, musisz je naprawić lub wymienić. Jeśli wszystkie części są sprawne, możesz zamontować urządzenie, klikając zakładkę montaż w lewym górnym rogu. Wszystkich napraw możesz przetestować urządzenie. Ok. Lista części. Bateria kontrolera. Wymień. Dobra. I wszystko jest sprawne. Czyli poproszę... Yy, Jak to teraz zrobić? Wszystko mamy sprawne? Tak. Nie, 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 nic nie chcę kupywać. Montaż. Mogę jakoś szybciej? Aha, dobra. Test urządzenia. Sprawne. Odeślij przedmiot. No, niby nie dał kasy, a dał, dał kasę. Dobra, co my tam mamy? Dzień dobry, jestem nowa w mieście. Nie zdążyłem się jeszcze rozpakować, ale coś już mnie niepokoi. W moim do nowym domu jest wiele gniazdek, ale wiele z nich nie działa. Nie mogę oglądać telewizji ani włączyć lampy w sypialni. Nie dziwię się, że dom był taki tani. Mam śrubokręt. Ale może kupmy jeszcze jeden. Jakby się tamten zjebał. Zaakceptuj. Akceptowane. Jedziemy na kolejną misję. To już pewnie będzie trudniejsze. Dobra, gdzie jest, gdzie jest bezpiecznik? Te gniazdka, dobra, tylko najpierw muszę znaleźć tajemniczy klucz. Mm. Tu macie bezpiecznik? Gdzie jest w większości bezpiecznik? Gdzieś przy tym, nie? Przy początku... O, właśnie. Wyłączamy wszystkie i naprawiamy. Które są do naprawy? Tu nie. Tu nie. Tutaj. Na początek ten. Gniazdko U E. Być może na początku zauważysz kilka podobieństw między przełącznikami a gniazdkami. Są porównywalne pod względem demontażu, jednak mają zupełnie inne połączenie przewodowe. Ponadto w planach są punkty pojedyncze, podwójne i wiele innych. Przewody w gniazdach wydają się bardziej skomplikowane, ale tym razem naprawdę trudno jest popełnić błąd. Jeszcze raz, po prostu podążaj za ikonami. Zwróć uwagę na rodzaje przewodów. Przewód linii L, neutralny oraz uziemienie ochronne P E. Dobra. Po przygotowaniu odpowiednich połączeń powinieneś być w stanie podłączyć wtyczkę i włączyć jakieś urządzenie elektryczne. Dobra, dobra robota. Jeszcze się tak nie ekscytujmy. P E. I P E idzie... O kurwa.
Aha. I P E idzie tutaj, na środek, muszę pamiętać. N idzie po ostatni i L jeden idzie jako pierwszy. Dobra. Dobra, potem wszystko sprawdzę. Działa. Napraw kolejne gniazdko. No to może włącz tutaj. Potem zobaczymy, czy działa. Kolejne gniazdko. Dobra, już, już pamiętam. Środeczek. Kurde! Cyk. I cyk. No i gites. Te podwójne gniazdko chyba działa, tak, bo się nie świeci. Ale tu jeszcze mamy kolejne gniazdko. Podwójne. Dobra, ale to i też nie będzie trudne. Ja już pamiętam. No, klikaj. Podwójne gniazdko po prostu ma więcej wejść. I o to chodzi. No dobrze. Czyli wszystko. Zrobione. Włącz lampę w sypialni. Włącz telewizor. Ej, to muszę włączyć bezpieczniki. Dobra. Włącz lampę w sypialni. Działa? Działa. A telewizorek? No, piękne różyczki. Panie. No to idziemy. Zrobione. No, przyjemnie się gra. siedemdziesiąt! I kolejne za siedemdziesiąt, i kolejne za siedemdziesiąt. I za dyszkę. Za, za włączenie telewizora. Kurde, za włączenie rzeczy. Dostaję hajs, nie wierzę. Oho. Miłośnik roślinności. <laughs> O ty niecny huncwocie. Potrzebuję twojej pomocy. Widzisz, jestem ogromnym fanem roślin. Widzę, widzę. Kocham tych, ma tych małych zielonych gości, ale muszę, zacho muszę zachować to w tajemnicy. Staram się o nie dbać, ale moje growlighty przestały działać. Myślę, że ktoś mógł namieszać w kablach. Potrzebuję to najszybciej naprawić. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz. Pamiętaj, niech moje roślinki przestaną, pozostaną naszym małym sekretem. A tu co mamy? O, do naprawienia mamy ten. Witaj, słyszałem od znajomych, że jesteś początkującym elektrykiem. Dobrze się składa, mam czujnik tlenu. Yy, tlenu. Czujnik tlenku węgla, który przestał działać. Martwię się, bo przestałem się czuć bezpiecznie podczas kąpieli. Czy mógłbyś go dla mnie naprawić? Dobrze. Naprawmy. Od razu też zaakceptujmy pana zielarza. A jakie mam sugerowane przedmioty u niego? Kable dziesięć. Dodaj do koszyka. Kup. Nie, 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 no tego nie trzeba. Starczy to. Dobra, zobaczmy ten czujnik. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Odłącz. A tego nie mogę odłączyć? Aha. Okej. No to tu jest czujnik na pewno. Mogę go naprawić? Synu, możesz wymienić uszkodzone elementy w widoku części. Kliknij na części, aby sprawdzić ich status. Zielony oznacza, że wszystko jest w porządku, czerwony oznacza, że to proste. Upewnij się, że używasz właściwych narzędzi do interakcji z małymi elementami. Spróbuj to wylutować, a następnie kup element zastępczy i przylutuj go z powrotem. Jestem pewien, że to dla ciebie bułka z masłem. Oho. Czekaj, czekaj. Najpierw sprawdźmy. Okej, okej. No to to jest zepsute. Okej, co tu jeszcze było zepsute? To też muszę kupić. Okej. Ten był ok, ten był ok. To był ok, to było zepsute. Okej. I co tu jeszcze było zepsute? Sprawne, sprawne, sprawne. A, to.
Kurde, zawsze mi się myli, za szybko. Za szybko klikam. Okej, pięknie. Część jest naprawiona. Okej. Wróć. Zepsute gniazdo baterii. To już trzeba wymienić, no. Nieznany. To nieznane. Aha, to. Sorry, zapomniałem o tym. Zepsuty. Płyta sitowa. Napraw. Sprawne, sprawne. Płyta sitowa zepsuta i wtyczka zepsuta. No dobra. Kupmy. Przylutujmy. I zaraz pójdziemy do zielarza. O, jest co, jeszcze coś? Co ominąłem? Sprawne, sprawne. A. Kondensatory sprawne, tylko ten jest zepsuty. Okej. Pięknie. Sprawne. Wszystko sprawne? Tak, montaż. Eee... To przykręcone, przykręcone, dobra. Nie, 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 nie! Jak to cofnąć? A nie, dobra. To samo się po prostu wyświetla, okej. Nie no, czegoś zapomniałem. Na pewno. Nie, coś mi się tu nie zgadza, ale zaraz sprawdzimy. Nie, dobra, działa, uff. trzysta czterdzieści. Dobra, jedziemy do zielarza. Mmm, zioło. Obsługa kabli. Oto ostatni, najtrudniejszy rodzaj zlecenia. Dowiedz się, jak skorzystać z nowo nabytych kabli. Zejdź na dół i poszukaj skrzynki z bezpiecznikami. Musisz sprawdzić, czy środkowe środowisko jest bezpieczne. Uważaj, synu. Ja wiem, wiem, wiem. I tutaj zioło. Ach, nie palić.
Co robisz w ciemności? Czasami będziesz musiał pracować w bardzo ciemnych miejscach, chłopcze. Nie będziesz mógł nic zrobić, jeśli będziesz wziął swoich narzędzi. Nie będziesz w stanie zajrzeć w najciemniejsze zakamarki, ani w głąb zacienionych instalacji i urządzeń. Wiem, wiem sporo tej ciemności, dlatego potrzebuję swojej takiej latarki, naciskając T. Kurde, czuję się jak w horrorze. Zabawa wchowanego ze skrzynkami bezpieczników. Skrzynki bezpieczników lubią się bawić chowanego. Okej. Potrzebujesz klucza. Teraz schowałeś w roślinie klucz. Nie? To do czego ja klucz znalazłem? A nie. A nie. No przecież mam klucz. Aha. Zapomniałem. Sorry. Podłącz kable, poradnik. Skrzynka bezpieczników jest teraz otwarta. Wybierz swoje ka- kable, synu, i spróbuj podłączyć jeden z bezpieczników do łącznika światła na ścianie obok siebie. Zwróć uwagę na małe ikony, upewnij się, że podłączasz dwie ikony. Pamiętaj, za każdym razem, gdy pracujesz z urządzeniami, najpierw wyłącz bezpiecznik. Off, off, dobra. Uuu. Wypróbuj włącznik światła. Wskazówka, zobacz, bezpiecznik jest włączony. Działa! Podłączenie lamp sufitowych. Cholera, synu, teraz światła działają tak, jak powinny. Sprawdź połączenie między... Naciśnij, aby zobaczyć aktualnie podłączone kable. Umieść kable między ikoną. Zauważ, jak zmienia się druga ikona. O Boże! O Boże, panie! Panie, panie. O! Ja pierdolę, sorry, zapomniałem wyłączyć. Jak jestem głupi. Włączenie świateł. Dobrze, dobrze, to zaraz, zaraz. Spokojnie. Chwila. Ja muszę to jakoś doprowadzić tutaj. O Boże, jak chujowo zrobiłem.
Mógłbym zrobić tak. Tak. Nie dosięgnę. Tak. Tak. Wszystkie światła są podłączone. Dobra. Hmm. Co robię nie tak? Ktoś mi powie? O Boż! Włącz prawy włącznik. Dlaczego ja tego nie przeczytałem? Jestem debilem. Jestem debilem. Jestem debilem. Jestem debilem. Kurwa, nie przeczytałem, że to jest włącz lewy i prawy. Trzeba to przyciąć. Nic nie było. Nic nie było. Nic się nie stało. Nic. Nic nie będzie. Ja to wytnę. Ale dużo hajsu mi dał. Dużo na tej Maryśce zarabia. No i to tyle. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Gdzie jest ten awans na przykład? Żebym sobie rozdał. Hmm. Awans to chyba pewnie tylko nowe części dostaje. Dobra, tu już jest jakiś garaż. Ale to już sobie możecie sami sprawdzić na streamie. Zostawiajcie łapki w górę, subujcie kanał i do następnego. Do następnej gierki. Pa, pa!